Cześć, dzisiaj pokażę Wam piękną Włoszkę do miasta. Zapraszam. No więc mamy Alfa Romeo Mito. Tak, ten konkretnie egzemplarz ma, zobaczcie, czarne dodatki na lampy, a nie srebrne, nie takie chromowane, co mi się osobiście podoba. Ktoś jej dokleił tam paski na boku, ale to wiadomo, że to jest akcesorium jakieś tak, takie. Jest na siedemnastocalowych oryginalnych kołach. E, czy ten samochód jest ładny? No, według mnie do miasta i ogólnie jest bardzo sympatyczny. E, z zewnątrz może się podobać oczywiście, szczególnie chyba kobietom. E, przepraszam, że jest brudny, nie było kiedy umyć. Nie jest to biały, to jest taka kość słoniowa trochę, nie kość słoniowa, brudny biały, taki, no takie cholera wie co. E, silnik to jeden cztery Multiair, sto pięćdziesiąt pięć koni. Wystarczający według mnie. No ale to musicie się przejechać, żeby sprawdzić sami. E, śmieszny patent z zewnątrz. Otwieranie bagażnika, naciskamy, naciskamy i proszę. E, co dalej? Idziemy do wnętrza. Zobaczcie, we wnętrzu można powiedzieć, że e, panuje taka klasyka dla Alfy. Okrągłe wloty, okrągłe tuby, e, zegary jakby troszeczkę wklęśnięte, okrągłe. E, jak widzicie, obrotomierz i prędkościomierz zaczyna się na samym dole, a nie przy półtora tysiąca, powiedzmy, jak w reszcie samochodów. Jest od zera, co według mnie jest na plus. E, co dalej? Jest klima, jest oczywiście system D N A, N to neutral, D to dynamic, A to takie all weather, że tak powiem, czyli on sam do, do, jakby dostosowuje się do pogody. Jeśli się mylę, to mnie poprawcie, ale wydaje mi się, że się nie mylę. Tutaj jest okleina jakaś taka pseudo-winylowa, pseudo-karbonowa, mi się to osobiście nie podoba, no ale taka jest, taką zastosowali. Drzwi bezramkowe lubią sobie przymarzać w zimie, trzeba smarować uszczelki, żeby, żeby się nie skleiło i ich nie porwać. E, skrzynia niestety pięciobiegowa, co wam powiem podczas jazdy. No i co tu więcej chcieć? Wielofunkcyjna kierownica, e, klimatyzacja, e, system start-stop, halogeny przód, tył i isofiksy z tyłu, ale to już przejdźmy do tyłu, to wam pokażę. Pokażę wam na bazie. O, nie zamknąłem.
Dosuwanie szybek. Jak chyba pierwsze trzydzieści sześć coupé miało to odsuwanie szybek. Zobaczcie. Z tyłu jest całkiem sporo miejsca, aczkolwiek na długie podróże no to ciężko, wysoko nad głową. Mam, nie wiem, z piętnaście, dziesięć centymetrów, jak i piętnaście. Chciałbym być taki wysoki, nawet nie dziesięć może. No nie jest, nie ma szału, nie mam linijki w oczach, nie wiem, ale no jest całkiem znośnie. No jakieś uchwyciki tutaj na wieszaki, głośniczki z tyłu. Tutaj też jest to pseudo tam winylowo-karbonowe przetłoczenia. Ale tak to jest poprawny samochód, w porządku. Poprawny. Co ja mam z tym poprawny? Przecież według mnie to jest fajny samochód, a nie poprawny. To jest akurat, no w porównaniu do Skody Octavii, to to jest naprawdę, daje frajdę z jazdy. Chodźmy pod maskę, pokażę wam, co tam się kryje. Oho, chyba jakiś kunolis tu był, z tego co widzę. Ale dobra. jeden cztery turbo benzyna, sto pięćdziesiąt pięć koni, tak zwany Multiair. Czy dobry silnik? Dobry, wrażliwy na jakość paliwa. Trzeba uważać, jakie paliwo się leje, bo od tego zależy, czy samochód dobrze jeździ, czy nie dobrze jeździ. Jakieś typowe awarie? No właśnie, jak sama nazwa mówi, Multiair jest typową awarią. Standardowo. Tutaj już też był robiony. E, co innego jeszcze? Nie ma tu chyba głównie awarii. Eksploatacja, jakiś tam e, przewód od klimy był robiony, klocki, tarcze jakieś tam, czyli normalny rozrząd, jakieś tam eksploatacyjne rzeczy. I nic tutaj się takiego nie działo przez powiedzmy ostatnie siedemdziesiąt pięć tysięcy kilometrów. Może łożyska górne MacPhersonów te były wymieniane, co są pod tą kratką, bo trzeszczało przy skręcie. A tak to, tak to cóż. Bianco Spino. E, co jeszcze? Matowieją im lampy. Ze trzy razy już były polerowane i nakładana ceramika. Teraz pewnie niedługo też będzie. E, a poza tym siadać i jeździć. Jak wsiądziecie do Alfy, to już nie będziecie chcieli z niej wysiąść. Chodźmy się przejechać. No to jedziemy. Jak się jeździ Alfą Romeo Mito? Twardo przede wszystkim. Sztywno. O, w bagażniku jakieś rzeczy są i stukają. Dźwięk jest piękny. Wezmę na dynamik. Tutaj mamy trzy tryby. Na dynamiku to no jest, powiem wam, że o niebo żwawszy ten samochód.
Przepraszam za palucha. Dobra, jedziemy. Więc tak, to jest, jak już wspomniałem, Alfa Romeo Mito jeden cztery Multiair, sto pięćdziesiąt pięć koni. Brzmi jak dla mnie zajebiście. Fajnie się wszystko e, prowadzi, jest sztywniutka. Jest sztywniutka, e, mała, szybka, dwie paczki to spokojnie sobie można nią pociągnąć. E, no i co jeszcze? Części, eksploatacja, samochód siedem lat, siedem chyba w rodzinie, od przebiegu osiemdziesiąt dwa tysiące, no ma obecnie sto pięćdziesiąt. E, no co, Multiair się oczywiście rozpieprzył, ale został zrobiony przez mechanika po autorsku, że tak powiem, z bardzo, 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 bardzo długą gwarancją. I póki co nic się nie dzieje. W Alfach trzeba zwrócić uwagę na to, że jak się zaleje słabego paliwa, bo już tak miałem, to właśnie są objawy, jakby Multiair się zepsuł, czyli nie można zmienić trybu na dynamic, nie można, jest cały czas na neutralu i nie ma mocy, w sensie odcina ją, toczy się powoli, jak już się tam rozpędza, ale bez szału, no i oczywiście kontrolka na liczniku. Może to być złe paliwo, więc proponuję w takich sytuacjach wyjeździć trochę i dolać świeżego paliwa. Miałem tak w drodze do Częstochowy, już myślałem, że znowu Multiair padł, ale się okazało, że wyjeździłem pół zbiornika, wyjechałem, jakoś się doczłapałem, dojechałem do stacji, dotankowałem i jak ręką odjął. Jak spalanie? osiem dziewięć trzeba liczyć w tym, w tej wersji sto pięćdziesiąt pięć koni. Czy to dużo? Zależy, ile kto jeździ, ile kto ma pieniędzy. Jak dla mnie jest całkiem znośnie. Minusem jest tej wersji to, że ma pięciobiegową skrzynię, a nie sześcio. Bo wiadomo, byłoby fajnie. Zobaczcie, jak gania. No. I tak się fajnie jeździ. E, wnętrze. Z przodu całkiem dużo miejsca, z tyłu średnio, jak widzieliście. E, no ale co, no, no nie do tego jest stworzona, żeby być rodzinnym samochodem, tak? Wiadomo, że to jest mały gałgan do miasta. Wykręcimy sobie mały gałgan do miasta i tą rolę spełnia w stu procentach.
Jest małe, wszędzie się można wcisnąć, przydaje frajdę z jazdy jak to Alfa, przyjemnie się jeździ. No nie wiem, jak wy uważacie, ale dla mnie Alfa to Alfa i możecie sobie narzekać, że te Twin Sparki były nieudane i tak dalej, i tak dalej. Ja uważam, że jeśli się dbało od początku o samochód, ktoś dbał, na czas wymieniał wszystkie te osiem świec w Twin Sparkach i tak dalej, i tak dalej, to uważam, że to są dobre silniki. No, poprawcie mnie, <laughs> jeśli uważacie inaczej, ale wszystko jest kwestią zadbania egzemplarza według mnie. I te stereotypy, że to królowa lawet i tak dalej, i tak dalej, no dla mnie są przesadzone, aczkolwiek sam jak kupowałem pierwszą Alfę, to miałem już na podwórku lawetę, w razie czego, bo byłem sceptycznie nastawiony, ale tych Alf się już trochę przewinęło i uważam, że lawety sprzedałem, więc to o czymś świadczy. Eee, co tu jeszcze mamy? Mamy wielofunkcyjną kierownicę, e, mamy klimatyzację oczywiście sprawną, e, radio, no to nie oszukujmy się, jest to Fiat Punto trochę w lepszej <laughs> wersji, znaczy lepszej, inaczej wykończonej, tak? A czy się to komuś podoba? No mi się na przykład te zegary bardzo podobają, które są w takich tubach jakby. Dźwięk silnika super według mnie. A wnętrze, no te plastiki jak widzieliście już, to takie są wątpliwe. Tutaj pseudo jakaś tam okleina. Ale i tak według mnie super się jeździ tym samochodem. Tyle wrażeń z jazdy chyba. Dzięki, do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się.
Jeżeli jesteś pasjonatem i jeszcze nie ściągnąłeś aplikacji Retrobook, zapraszam do sklepu Play i App Store'a.